Dzień dobry kochani, witam was bardzo serdecznie na moim kanale, z tej strony Zuza. Dobrze mnie widzicie? Mam nadzieję, że tak. I zapraszam was dzisiaj na coś zupełnie nowego na moim kanale, ponieważ zapraszam was na haul, ale tym razem ani nie rzeczy z Chin, ani nie normalny haul z normalnych sklepów, tylko z lumpeksów. My na lumpeksy mówimy ogólnie łachmany, że idziemy sobie na łachmany, czyli robimy rundkę po jednej z ulic mojego pięknego miasta Toruń i wchodzimy od lumpeksu do lumpeksu i szukamy rzeczy. Najbardziej na łachmany lubię chodzić z przyjaciółmi i wtedy mam naprawdę <laughs> największe łowy i najwięcej kupujemy. Czasami się trochę prawie zabijamy o rzeczy, jeżeli nam się coś podoba, szczególnie jakieś ortaliony. Także jest wesoło. Ale dobra, przychodzę do was z filmem o ciuchach, więc będę wam pokazywać ciuchy. Dlatego przechodzimy do haulu. Zanim zaczniemy jeszcze, zostawcie mi łapkę w górę, pomożecie mi tym bardzo. Dla was to jest sekunda, dla mnie dużo, dużo więcej. Także jeżeli możecie, to proszę was o to, żebyście tę łapkę kliknęli, dali komcia. Ale to już jak obejrzycie. Co? A ja nagrywam teraz. Rzeczy, które będę pokazywać, żadna z nich nie kosztowała więcej niż 30 zł. Myślę, że jakby podsumować te wszystkie rzeczy, które to mam, to ich suma by wyniosła może 100-150 zł. Chociaż nawet może nie, bo większość rzeczy naprawdę kosztowało około dyszki. Są też rzeczy za złotówkę, za 5 zł, ale to wszystko wam będę mówić. Więc nie przedłużamy, pokazuję wam pierwszą rzecz. Pierwsza rzecz, którą mam i którą noszę, którą uwielbiam, jest Ortalion. Firma jakaś naprawdę, której nie znam. Rozmiar S. Ale to jest taki, wiecie, oldschoolowy Ortalion. No, może bym jeszcze przewróciła go na dobrą stronę. I to jest, o, odsunę się od was, żeby wam pokazać. Tak wyglądają rękawy, one ogólnie są odpinane, także możemy sobie zrobić taką, wiecie, oldschoolową bluzkę z tego. Fajne mają rękawy, bo takie, o, zwężane. Dosyć nietypowe rozwiązanie jak na ortalion. A ja w ogóle w tych takich wielkich, oversize'owych, szerokich ortalionach bardzo źle wyglądam, więc muszę mieć bardziej dopasowanie. On tutaj ma takie coś na łapki. Już wam pokażę, jak założę. Generalnie bardzo fajna rzecz. Właśnie jeden z nielicznych ortalionów, tak jak mówiłam, w których wyglądam ok. I tu możemy sobie zrobić coś takiego. Jezu, uwielbiam w ogóle to rozwiązanie w bluzach. To jest dla mnie sztos.
I on tutaj jest taki ściągany, więc... O. Więc możemy go sobie właśnie tak zwęzić. Możemy sobie zapiąć bez problemu. No i tak się prezentuje właśnie pierwszy ortalion. Jeszcze zaraz wam pokażę drugi. I ten kosztował 100 zł, więc deal mojego życia. A przechodzimy do kolejnego. Kolejny ortalion to już jest bardzo szybki, fajny, kolorowy ortalion w zupełnie innym już kroju. Ja tutaj mam podwinięte rękawy i to jest, słuchajcie, Puma. Także to jest, o, tutaj widzicie, jest logo Pumy. Tak on wygląda z tyłu, tak. Bardzo fajne ma kolory, no old school, old school totalny. Tak na mnie wygląda. Ja takie kurtki lubię nosić rozpięte, właśnie tutaj mam podwinięte rękawy, bo moim zdaniem to wtedy lepiej wygląda. No i tak się prezentuje. O, długość jest taka, jak widzicie. A za tę Pumę dałam też około 15 chyba złotych, czy tam 16. Więc cena też jak najbardziej dobra. I te dwa ortaliony kupiłam w jednym sklepie. Ogólnie tutaj właśnie w tych lumpeksach, do których chodzę, to jest pełno ortalionów. Naprawdę i markowych, i nie, i tych takich, że tak powiem, wiksiarskich, takich wiecie, różowe, fioletowe, niebieskie. Można naprawdę takie perły znaleźć. Ja bardziej wolę stonowane, więc właśnie wybrałam takie. Kolejnym moim hitem, perłą, którą niedawno znalazłam, jest koszulka. Podobno z krokodylem, podobno z Lacoste. <laughs> Chociaż wiecie, to tam nie wiadomo, jak to jest z oryginalnością tych rzeczy. Natomiast ma śliczny kolor. Pudrowo-różowy. No i to jest jeden z moich ulubionych kolorów. Ja noszę tylko praktycznie pudrowy róż albo czarny. Więc no, jak ją zobaczyłam, to mówię, nie, no muszę ją mieć. I dałam za nią, uwaga, 7 zł. 7 złotych za koszulkę. Więc hit totalny. Tu wam pokażę perłę, którą mi pani w ogóle powiedziała, że sprzeda za 5 złotych, bo nie było ceny. Taka była miła. No i właśnie dorwałam, <laughs> słuchajcie, coś musiałam po prostu to wziąć. Jak tylko zobaczyłam, co to ma z tyłu za napis. Mhm, aha, mhm, tak. To jestem po prostu ja. Jak ja zobaczyłam ten szlafrok, jeszcze tutaj ma różowy w ogóle kaptur w środku. Tu ma logo Barbie. No nie, no po prostu nie mogłam go nie wziąć. A jedyne co to nie ma paska, więc będę musiała zorganizować jakiś inny pasek. Ale to nic. Kosztowało 5 zł i jest to szlafrok Barbie. No przecież czy może być coś lepszego? No ja uważam, że nie.
O, tak wygląda. No jak dla mnie to jest po prostu moja perła nowa. Jest cieplutki, milutki, nie jest zniszczony, więc w ogóle w niektórych lumpeksach to aż pachnie. Słuchajcie, kiedyś mi się lumpeksy kojarzyły z takim miejscem, gdzie śmierdzi. A naprawdę w niektórych pachnie i mam wrażenie, że te ciuchy jakby były po prostu prane. Kolejną rzeczą, którą kupiłam za jakieś 2 złote, tak, dokładnie za 2 złote, <laughs> to możecie się ze mnie śmiać, że ja w tym czymś takim śpię. Ale w zimę lubiłam sobie popylać właśnie w takiej piżamie, takiej babcinej totalnie, takiej długiej prawie do ziemi. Tutaj taki ma dekolt, widzicie, na guziczki. Tak, i mnie można było zobaczyć w takiej piżamie w zimniejsze dni. Ja lubię takie rzeczy. To jest bawełna przyjemna, milutka, no i kurczę, za 2 złote mieć piżamkę, czemu nie? No ja lubię taki styl, wiem, że nie każdemu może pasować, ale ja kocham, naprawdę uwielbiam takie piżamy. Jeszcze jak jesteśmy w strefie spania, piżam i tak dalej, to również za 2 złote kupiłam sobie szlafroczek. I jest to szlafrok też taki babciny, też kwiatki. Tutaj ma rękaw taki krótszy, zakończony taką tasiemką. Moim zdaniem bardzo ładny szlafroczek. Takich rzeczy nigdy nie jest za wiele, więc ja tam lubię sobie w takim szlafroku chodzić po domu. O, tak on wygląda. No już nie będę dzisiaj teraz wiązać, ale bardzo fajna, przyjemna rzecz, w ogóle nie zniszczona. Chyba nawet nie mam tutaj żadnej podniszczonej rzeczy, wszystkie są jak nówki, więc totalne hity. Ostatnią rzeczą z cyklu piżam jest coś, co kupiłam za złotówkę. Też się możecie śmiać, ale ja lubię takie rzeczy. Jest to koszulka do spania, typowo na ramionczkach. Tak, bardzo taka lata 2000, Britney Spears, Oops, I Did It Again i takie tam, wiecie, takie tam klimaty. To właśnie jest taka koszulka, ale za złotówkę stwierdziłam, że a, czemu nie, będę miała w czym spać. Od kurtek zaczęliśmy, na kurtkach skończymy, tym razem nie ortalionowych, tylko trochę innych. Kupiłam sobie super kurtkę za 16 zł. I słuchajcie, ja nie mam w ogóle żadnej sportowej kurtki, bo ja nie noszę sportowych kurtek. Noszę jedynie futra i może płaszcze w zimę. I jak na przykład chodzę w dresie czy w spodniach jakiś, to nie zawsze mi pasuje, wiecie, to futro czy ten płaszcz. No i potrzebowałam sportowej kurtki, ale te w sklepach mi się nigdy żadne nie podobały i wyglądałam jak bałwan. Aż w końcu na Łachmanach udało mi się znaleźć po prostu idealną dla mnie kurtkę, krótką.
Sportową. O, i ona naprawdę świetnie fituje mi właśnie do chociażby dresów. Czy jak tak generalnie, no jej kolor, tak, to jest to. Jak zobaczyłam ten kolor, to mówię, jeny, ja muszę tę kurtkę mieć, bo jest po prostu super. I bardzo do mnie pasuje. Naprawdę mi się podoba. Jest cienka, fakt faktem, ale też spoko, bo teraz jest przecież już wiosna, więc idealna na tę porę roku. Idealna. I ostatnią rzeczą, którą wam pokażę, jest futerko, które kupiłam. To jest najdroższa rzecz, 30 zł za nią dałam. I to jest futro czarne, nie miałam czarnego futra. Przechodziłam w nim całą zimę, naprawdę bardzo często w nim chodziłam. Nawet możecie w jednym outficie, którym nagrywałam, zobaczyć outfit of the day. Tam jest właśnie to futerko. Ono wygląda tak, ma kieszenie. Tu przód ma taki gładki, a tył taki w prążki, ale to jakby nie widać mocno tego, że jest w prążki, więc naprawdę fajnie wygląda. Tutaj ma kołnierz. Moim zdaniem to futro nie odbiega od tych futer, które mogliśmy kupić w sieciówkach w zimę, które kosztowały od 100 w górę. Za nowe futro, niektóre nawet potrafiły kosztować z 400 zł. 30 zł porządne, niezniszczone futro. Także naprawdę warto szukać takich rzeczy w lumpeksach. I to jest na razie tyle. Na łachmany chodzę często. To są takie rzeczy, które ostatnio zebrałam i które ostatnio noszę. Piszcie, czy podobają Wam się takie haule lumpeksowe. Jak tak, to będę je robić częściej. Piszcie, co Wam udało się upolować. Jeżeli jest ktoś z Torunia, no to niech mi poleci też jakieś fajne lumpeksy oprócz tych na Mickiewicza. A ja się z Wami żegnam. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku. Wbijajcie na moje media społecznościowe, w szczególności na Instagrama. Tam jest ze mną najlepszy kontakt. I ja również wchodzę na Wasze profile i sobie patrzę, jacy moi widzowie są, więc zapraszam. Do zobaczenia.